Zobaczcie, coś tu burczy, jakaś maszyna. Co to się dzieje? Wuda, mechanicy i lasery. Właśnie, lasery, słowo klucz, patrzcie. Testuję sobie laser. I pomyślałem sobie, że potestuję sobie ten laser z wami. To jest laser firmy Honor Future. Honor Future. Dostałem go od Łukasza ze Szlifmotu. Od Łukasza, szefa Łukasza, bo szef Łukasza to też Łukasz, a wy Łukasza to znacie z TikToka. W każdym razie dostałem sobie na testy ten laser. Laser o mocy 1000 watów, chyba to jest 1000 watów. Ustawiony teraz jest na maksa, to w ogóle to powietrze on potrzebuje. Jest na 220 V, normalnie do kontaktu. I co? Potestujemy sobie ten laser, zobaczymy. Ja się poważnie zastanawiam nad tym, czy nie kupić sobie tego lasera od Łukasza. Dopiero zaczynam testy, także jeszcze nic nie wiem o tym urządzeniu. Tak samo będę nagrywał tego vloga, będziecie razem ze mną odkrywali, co to w ogóle jest za laser. Wezmę jakieś części. Wezmę po prostu części ze złomu. No, na złomie jest trochę części, no mało trochę, ostatnio wybierali złom od nas. Ale jest trochę zardzewiałych części, trochę brudnych. Mam jakieś tłoki, mam jakąś głowicę. Zobaczymy sobie, jak to będzie. Zobaczymy po prostu, jak to będzie w praktyce czyściło. Ten laser, już ja trochę sobie poklikałem tego lasera. To myk jest taki, że no robi robotę, tylko bezlitośnie robi robotę. Jeśli zahaczy wam o jakiś fragment czegoś, czego nie chcecie, no to wypala. Tak jak sobie testowałem na serwie teraz. Serwo to stare od Żuka. Patrzcie, no to super. Patrzcie, jak czyści. Taki gnój. Robi jak nowe. Ale nie zauważyłem i promień lasera tam wleciał do środka, a tam w środku jest tworzywo sztuczne i momentalnie wypala. Tu aż ogień ze środka leciał, także trzeba jakby brać poprawkę na to, że jak mamy palne jakieś elementy, że to trzeba zasłaniać. To ja już na początek to wiem. Co, poczyścimy sobie może, zaczniemy od tłoka. Ja jeden tłok już wyczyściłem, ale nie będę wam go pokazywał, wezmę drugi, żeby zacząć tak jakby od zera. Te tłoki i tak idą do wymiany, mam tu tłoki z 2.0 TFSI. Są umiarkowanie zanagarowane i zobaczymy, jak się to denko tego tłoka, jak ono się oczyści. Także kładę sobie, widzicie, ja już się przygotowałem, biorę łopatę, żeby nie palić podłogi, tylko na łopacie to będziemy robić. Zobaczcie, to jest dosyć spora moc. Ten laser jest już tu już gorącym powietrzem wieje, a ja używałem go 3 minuty może.
Pracy to może było 10 sekund łącznie, także pobór mocy nie jest mały. No ciekawe to, ciekawe urządzenie. I co? Lecimy z koksem. Fakt, że to jest na maksa wszystko ustawione, bo szerokość skanowania jest 5 cm i moc 1000 W, cykl pracy 100%, częstotliwość 2000 Hz, 20 000 Hz. Podejrzewam, że tu Łukasz ustawił po prostu wszystko na maksa, żeby po prostu zobaczyć, jakie są jego maksymalne możliwości, więc już nie będziemy z tego schodzić, to nie ma sensu. Lecimy z tym tłokiem, zobaczymy, jak będzie wyglądał. Jeszcze ujęcie. Umiarkowana ilość nagaru i zobaczmy, co się z nim zrobi. Bardzo szybko to zrobiłem. Jak to wygląda? Za szybko. Widzicie, za szybko leciałem, bo przeskoki są takie. Zrobiła się taka kratowniczka. No ale można powiedzieć, że co? Ułamek pracy. Wezmę to na szczotkę teraz może. Dobra, zobaczmy, co będzie, jak to się będzie czyścić teraz szczotką. A, to jest po prostu już wypalony jakby ten nagar. I to się błyskawicznie czyści teraz, nie? Dobra, tu już nie ma nic. Praktycznie nie ma nic, no tu kosmetyka została. Tak, żebyście mieli porównanie, żebym ja też miał porównanie, po prostu wjadę na szczotkę tym tłokiem, który nic z nim nie było robione. Jest brudny? Oczywiście wiecie, normalnie to procedura byłaby taka, że to szłoby do myjki, co nie? I by się w myjce by się kotłowało. Ale na potrzeby vloga zrobię to na szczotce. Gdzie tam? Patrzcie. Znaczy, doczyszczam go, co nie? Doczyszczam. Ale już tu z tym zakamarkiem mam problem, tu gdzie jest podcięte pod zawór. Już muszę tak agresywnie, no nie mogę tego, muszę to czymś wjechać po prostu mechanicznie. Czy normalnie to by wleciało do myjki? No to laser. No można powiedzieć, że dużo szybciej tłoka załatwia. Dobra, tutaj robimy naprawę takiego Audi fajnego 2.0 TFSI. Patrzcie, taką mam łapę jakąś, co nie? To jest aluminium, ono nie jest jakieś tragiczne, ale zobaczymy, jakie będą efekty. Biorę się za tę łapę.
No i co? Ciekawie to wygląda. Tu macie porównanie. Tutaj było takie czarne. Tu jeszcze to zaraz porównamy sobie. W ogóle nie jest naruszona struktura tego metalu, bo wiecie, piaskowanie to ściera, co nie? Wyciera, a tutaj wręcz jakby zostaje ta warstwa tego wypalonego materiału, że wymaga to jeszcze dodatkowego usunięcia. No ale wizualnie ciekawe, ciekawe. Może to do malowania od razu byłoby gotowe. Zobaczmy tutaj. Tu jest trochę takiego tlenku grubego. W tym miejscu, na przykład tutaj jest tlenku grubego trochę. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Jak to wygląda. Mam nadzieję, że widzicie, że to się nagrywa. No wymaga to takiego mechanicznego jeszcze usunięcia. Po prostu była tego gruba, gruba warstwa. No ale usuwa. Odlatuje to w przestrzeń, w powietrze. Tutaj to ładnie wygląda. Dobra, tutaj mam kawałek tłumika, który komuś wymieniliśmy i tutaj jest tak, od takiego lekko skorodowanego po głęboką korozję. Nie wiem, jaki to jest materiał dokładnie, ale zrobimy sobie test. Przejedziemy sobie, przelecę tutaj taki pasek i zobaczymy, jak to, co da się zrobić. Tutaj to jest taka zgorzelina już gruba. Czy rdza taka gruba. No zobaczcie, tutaj za długo przytrzymałem, to odbarwiło się. No ale tu za bardzo nie ruszyło tego materiału. Spróbujemy teraz szczotką drucianką, zobaczymy, co będzie się działo. Może to się obluzowało ten materiał czy coś.
No bo to jednak było grubo, co nie? Dobra. No tutaj widzicie, gdzie nie był laser, to nadal jest taka gruba rdza, a tu gdzie było laserowane, to już nie. Zrobimy powtórkę, czyli oczyścimy mechanicznie i jeszcze raz przelecimy to samo miejsce laserkiem. Zobaczmy, co tu się dzieje teraz. Tak to wygląda. No tu znacząco widać miejsce, w którym szedł laser. Tutaj już tak bardzo tego nie widać. Widać, że to jakby rozbija te cząsteczki. Rozbija tę rdzę, bo ona się po prostu łatwo usuwa teraz. No ale wiadomo, to nie sprawi nagle, że coś, co nie było skorodowane, coś, co było skorodowane, nie będzie skorodowane. Widać przejście, nie? Gdzie było laserowane, a gdzie nie było. Ciekawe. Za duży element bym to wrzucił teraz szybko do piaskarki, ale za duże to jest. Tak dla porównania. No ale nie uszkadza, powierzchni nie rusza w ogóle. Dobra, tu zrobimy test na tym Newfieldzie. <laughs> On jest porośnięty takim mchem, taki jest zniszczony. Jest w takiej oryginalnej patynie. No zobaczymy, przelecimy go laserem w paru miejscach. Zobaczymy, jakie będą efekty. Czy to się będzie usuwało, czy usunie mi farbę. Tego bym nie chciał, bo to oryginalna farba. Czy może ładnie poczyści te żeberka. Ciekawy jestem, jaki będzie efekt. Dobra, lecę tu z laserem. O, o. Wysadziło mi bezpiecznik w warsztacie. O kurde. A, to jest to spalony ten mech. A, zdarło farbę. Kurde, ale tu pod spodem jest jakiś podkład. Pod spodem jest podkład. A to jest jakby spalony ten mech. Spalony mech. No to nie czyści tak idealnie. Myślałem, że będzie trochę lepiej czyściło.
Zobaczmy tutaj, tu jeszcze jest takie brudne miejsce. Jak to tutaj będzie wyglądało. No, szału nie ma. Nic w zasadzie się tu nie stało. Jak to wygląda w tym miejscu. Bo to jest obrośnięte mchem i to jakby zaczęło spalać ten mech. Taka spalina. Widzicie tu w tym miejscu, gdzie jest spalony mech, to na farbie się zrobił taki czarny osad. To niekorzystnie. To nie jest korzystne tutaj. Niedobrze. Zobaczymy jeszcze tutaj może na ramie, jak to będzie wyglądało. No ciekawe, ciekawie. To usunęło farbę? Tak, usunęło farbę. Usunęło farbę, pod spodem jest już żelazo czyste. No, tak do malowania. No jest to szybkie, no, w porównaniu do piaskowania, nic nie kurzy się, nic nie leci, czyste bardzo to jest. No jest trochę taki, chmurka idzie taka w powietrze, ale to jest nic w porównaniu do, gdyby tu miało być jakieś piaskowanie robione, czy coś podobnego. No ciekawa technologia, ciekawa, muszę przyznać. Dobra, odstawiam Newfielda, on nie służy do takich zabaw. To będzie dobry test. Zardzewiała, mocno zardzewiała tarcza. Kurde, no nieźle to jest goły metal tutaj.
Nieźle to czyści. No ale tu gdzie jest taka... Wiecie, bo są dwa rodzaje tej rdzy, jakby jest taka luźna rdza i jest taka jeszcze rdza wrośnięta, jakby związana z tą stalą, co nie? To tej wrośniętej jakby nie rusza. I to samo było na tamtym tłumiku. Spróbuję jeszcze raz to przelecieć, zobaczymy, jaki będzie efekt. Jeszcze raz teraz to przelecę po oczyszczeniu takim tego, co było luźne. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w pewnym momencie to nawet słychać, że już się nic nie dzieje na tej powierzchni. Ten laser po prostu po tym przechodzi i słychać, że nie ma tego takiego hałasu, a póki on usuwa zanieczyszczenia, to jest ten taki, wiecie, to wydaje dźwięk jakby, że to się coś usuwa. A jak już jest taki moment, że on nic nie robi, to jest po prostu cisza, jak on przechodzi. Nie no, nieźle wyczyściło. Nieźle, nieźle. Tu jest czysty metal. Czysty metal tu jest. Tu delikatnie coś tam jeszcze jest, ale doszło do czystego metalu, a najlepsze jest to, że to jest w żaden sposób mechanicznie nie naruszona struktura tego materiału. Ale jaja. On jedyne co z tym robi, to nagrzewa. Fajnie. Porównajmy sobie samą szczotką. Patrzcie, jaka tu jest struktura. Ile tu jest szajsu. Widzicie? Tak właśnie pod kątem fajnie to widać. Tu gdzie zrobiliśmy laserkiem. Praktycznie czysty metal. Wiecie, to oczywiście jest bez sensu, jeśli <laughs> patrzymy na takie zastosowanie jak ta tarcza, która, nie wiem, jest od standardowego samochodu, która kosztuje grosze i to ogólnie jest absurd, jest nieopłacalny, nie ma tematu. Ale bywają tematy, gdzie może być to część bardzo droga, bardzo nietypowa, niedostępna i taka technologia pozwala ją jakby uratować, tak? Z takiej sytuacji. Na przykład jest skorodowana jakaś tarcza hamulcowa z jakiegoś klasycznego samochodu nietypowego, jakiegoś sportowego. No wiecie, będziecie pluć zaraz, że no to sportowy to stać na część, ale jeśli mamy jakiś nietypowy klasyk, I chcemy to przywrócić czasami po prostu do sprawności. Czemu nie? Taka technologia, jeśli to mam do wyboru albo wyrzucić to na złom, albo jestem w stanie to oczyścić, doprowadzić do takiego stanu, że to spełnia warunki użytkowania. Dlaczego nie? Ciekawa technologia. Ciekawa technologia. To oczywiście tarcza, to można stosować w szeregu różnych innych różnych rozwiązań, gdzieś gdzie korozja się pojawi lub jakieś inne zanieczyszczenia. Ciekawe. Dobra, szukam czegoś jeszcze, dalsze testy. Ekstremalnie skorodowany zacisk hamulcowy. Jest tutaj taka gruba warstwa tlenku aluminium. A tu paradoksalnie wygląda całkiem nieźle. Ale ta tylna strona wygląda fatalnie. Zrobimy sobie połowę. Połowę, zobaczymy, jak to wyjdzie. No nie do końca jestem zadowolony, bo nie zbiło. Chociaż patrzcie, to wymaga dosyć sporej takiej siły mechanicznej, żeby to dalej usuwać. Ale patrzcie, to nawet tą słabo trzymającą się farbę to wyczyściło. Ale widzicie, nie zerwało mechanicznie. Patrzmy, uwaga. O. Patrzcie. Co tu się dzieje pod spodem? <laughs> Nie mam czym oddychać. Masakra. Widzicie, tu mamy... Ta farba w ogóle się nie trzymała i ona potrzebuje po prostu mechanicznego, żeby ją mechanicznie usunąć. Spróbuję jeszcze raz przelecieć tutaj laserkiem. Zobaczymy, jakie będą efekty. No, śmierdzi jak cholera. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. Pali tę farbę, pali. Jak dłużej tu jeżdżę, to po prostu wypala ją. Ale to trzeba mechanicznie pomóc. Niestety, to sam laser tego... To nie macie co na to liczyć, że ten laser coś tutaj wiele, wiele wam zdziała. O.
Ciekawe jest działanie tego lasera. No jest to intrygujące, bo on jest taki z jednej strony, wiecie, potęga, bo to wypala potężnie mocno, a z drugiej strony on jest taki delikatny, że on nie uszkadza. On nie ma w ogóle mechanicznej siły takiej, żeby zdzierać to. Ciekawe. Tu zobaczmy blaszkę przed. No tu patrzcie, efekt petarda. No w ułamek sekundy dosłownie masz czyste, no czyste jak nowe. Z niektórymi rzeczami radzi sobie świetnie, a do niektórych po prostu się nie nadaje. Nie jest odpowiednim narzędziem. To fascynujące. Na żywca pali drewno. A raczej ten smar, który był w to drewno wciśnięty. Ale tak szybko przejechałem. Nie jest jakoś to spalone albo uszkodzone. Trzeba przyznać, że to w miarę delikatnie działa. No, powiedzmy, taki przepływomierz z klasyka chciałbym odrestaurować. Zobaczmy, czy mi się uda. No i zobaczcie, w całkiem krótkim czasie chyba całkiem satysfakcjonujący efekt. Wiecie, fajne jest to, że jednak tym laserem w każdą szczelinkę, tak jak trafi tam promień lasera, promień światła tam trafia, tak możecie tam celować i to po prostu wyczyścić. I stary przepływomierz zregenerowany. Oczywiście tu, gdzie wpadłem na przykład trochę na plastik, na tworzywo sztuczne, no to delikatnie je przypaliłem, to prawda. Więc trzeba uważać. No ale tutaj można powiedzieć, że miejscami wygląda jak nowy z fabryki. To już takie sensowne nawet zastosowanie. Dobrze, tu zobaczmy, mamy głowicę, gruba warstwa nagaru. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi nasz sprzęcik. W takim szybkim przejechaniu. Jak to wygląda? No, to nie dziwię się, to jest bardzo twardy nagar, ciężko to usunąć. Tutaj nie daje rady tego zerwać. Jest trochę czyściej niż tu, ale mimo wszystko jeszcze trzeba byłoby tutaj sporo porzeźbić, żeby coś tu uzyskać, jakiś rezultat. Raczej Nieopłacalne. No zaleta taka, że nie rusza materiału w ogóle, czyli jeśli na przykład koniecznie zależy wam, żeby nie planować takiej głowicy, nie obrabiać, no to można rzeźbić to tym laserem do skutku, aż się wypali te wszystkie te. Tylko potrzebny dobry wyciąg, bo już tutaj przy tym to naprawdę szło w nos. Ciężko oddychać, więc już nie będę kontynuował. Mordeczki, jakby wam to podsumować. Czy na moje potrzeby taki laser jest niezbędny? Fajny byłby, ale chyba mi się nie przyda. Musiałbym robić tylko klasyki. Takie nietypowe, dużo robić nietypowych tematów, może nietypowych silnikowych, gdzie to faktycznie byłoby, to niezbędne. No działa ten sprzęt, robi robotę, szczególnie właśnie w takich rzeczach, które wymagają tego, żeby uniknąć tej obróbki takiej ściernej, czyli uniknąć sytuacji, kiedy my musimy mechanicznie wejść w ten materiał. I tyle. Ja się zastanowię. Ten laser będzie kosztował chyba około 30 tysięcy, także to nie małe pieniążki. Małe, nie małe, wiecie, ktoś na tym zarabia, no to sobie zarobi. To tyle tego testu dzisiejszego. Dzięki za oglądanie. Narka.